Kolejna kolejka Ligi Fanów rozgrywa się właśnie tutaj na arenie, na AWF-ie. Ciepło, pogoda nam dopisuje, ale oczywiście o pogodzie nie będziemy rozmawiać. Ze mną Patryk Kieszkowski, a więc zawodnik, bramkarz drużyny Gracza Gorszego Sortu. Witaj, Patryk.
Witam serdecznie.
Dzisiaj macie spotkanie z Dzikami Młochów, można powiedzieć, że mecz na szczycie drugiej ligi, natomiast nim przejdę do tego spotkania, to zapytam się cię po pierwsze o turniej Soka Warsaw Cup, w którym uczestniczyłeś i na którym zauważył cię trener reprezentacji Polski Klaudiusz Hirsch, i o zgrupowanie, w którym również uczestniczyłeś. Powiedz, jak twoje wrażenie, więc może zacznijmy od tego turnieju.
No powiem tak, no turniej stał naprawdę na bardzo wysokim poziomie. No jak spojrzeliśmy na grupę, to no stwierdziliśmy, że na początku, że nie wyjdziemy, ale powiedzieliśmy sobie, kurwa panowie, to jest turniej, jest zgrupowanie, trzeba powalczyć, dajmy z siebie wszystko. Walczyliśmy praktycznie do ostatniego meczu. Ostatni mecz przeważył o tym, że przyszliśmy dalej. Jako drużyna jesteśmy z tego powodu bardzo szczęśliwi, a że mi osobiście naprawdę poszło bardzo dobrze w tym turnieju, no osobiście jestem się zadowolony. Że dojrzał mnie trener, to naprawdę no, jest to dla mnie no, spełnienie marzeń, ponieważ no, człowiek tak kopie po tych boiskach i jeśli go dostrzega go trener o takich zasięgach, o takim potencjale, to naprawdę to z całego serca to jest spełnienie marzeń. No.
Jak oceniasz już samo zgrupowanie, powiedz? Co trenowaliście, jak trenowaliście, czy raczej były gierki, czy jakieś strzały, jak to wyglądało?
Ogólnie powiem tak, to na samym początku mieliśmy małą zbiórkę, trener przedstawił nam mniej więcej, jak to wygląda, wszystkim pogratulował i potem zaczęliśmy mieć już sekcję dziadka. Oczywiście przedtem wiadomo, rozgrzewka jest najważniejsza. No i potem doszło do zadaniówek, bramkarze mieli tam jeszcze przed zadaniówkami swoje 15 minut rozgrzewki. Potem mieliśmy wyjście z pressingu i tym podobne, ponieważ do Soka weszły nowe przepisy. Bramkarz nie może już tak jak zawsze, bramkarze robią przewagę. Niestety bramkarz musi być tylko i wyłącznie w polu karnym, może mieć kontakt, bo jeżeli będzie miał kontakt poza polem karnym, to niestety będzie miał minuty. Także no, jest to dla mnie nowa, nowa rzecz, ponieważ jestem bramkarzem, który gra wysoko, lubi czasami na tą bramkę uderzyć. Także to mnie to troszeczkę pohamowało, ale no, dałem się wszystko 100%, walczyłem do ostatniej chwili. Łudziłem się, że może się uda, ale nie tym razem, ale mój czas jeszcze nadejdzie. Na pewno się nie poddam.
Rozumiem, czyli to dla ciebie taki zastrzyk motywacji, to, że tam się znalazłeś.
Oczywiście, że tak. Było 100%, teraz będzie 200%, bo jeżeli ktoś, jeśli to trener reprezentacji Polski cię zauważa, to naprawdę to daje kopa motywacyjnego i naprawdę trzeba dać siebie jeszcze więcej.
No to przejdźmy w takim razie do rzeczywistości, do tego spotkania z Dzikami Młochów. Tak jak mówiłem, mecz na szczycie. Oni czwarte miejsce w tabeli, w drugie miejsce w tabeli. Powiedz, jak personalnie wyglądacie przed tym meczem i czy macie jakieś specjalne założenia?
Powiem tak, ogólnie ten sezon będzie dla nas bardzo ciężki, ponieważ jest ogromny ścisk w tabeli. Tutaj wystarczy dwa mecze przegrać, można spaść na szóste miejsce, można dwa mecze wygrać, można już zdobyć mistrza, ale to niestety no, Każdy mecz dla nas jest bardzo ważny, ponieważ jeśli teraz stracimy punkty, to już no, nakładamy sobie presję, a czasami z tą presją sobie nie radzimy, tak? Także no, każdy mecz dla nas jest meczem o 6 punktów i każdy mecz musimy do końca wygrać, a zwłaszcza mecz z Energią.
Mecz z dzikami, jakieś specjalne założenia, jakieś, nie wiem...
Nie ma żadnych założeń, krótka piłka, ten mecz trzeba wygrać, zdobyć 3 punkty i trzeba się szykować na następnego rywala.
No to cóż, nie przedłużając w takim razie tego, bardzo serdecznie Ci życzę, dzięki.
Dzięki wielkie, wszystkiego dobrego.